Cześć, dzisiaj będziemy robić takie bransoletki. Tą zrobiłam taką tęczową, tą niebiesko-fioletowo-czerwoną, a tą taką zielono-żółto-pomarańczowa, czerwona. A tutaj zrobiłam taką, jeszcze ją muszę dokończyć. I tu, dosta- i tu mam taki zestaw, w którym mam wszystko, co jest potrzebne do, te, do robienia tych bransoletek. I teraz pokażę Wam, jak to się robi. Bierze się jedną gumeczkę, nakłada i wyjmuje tą z dołu. O. I trochę ma się zaplecione. Bierze się inny kolor na palcu. Tak. I tak. I teraz pokażę, jak to się łączy na końcu.
Trzeba zobaczyć.
To się wkłada na taki haczyk.
Tutaj takie są śmieszne. To trzeba, tak, to trzeba otworzyć. Tylko chyba na stoliczek wysypać, prawda?
O.
Żeby nam się nie zgubiły. Trzymaj.
Tak.
O, już. Włóż tam paluszek, to się nie zamknie.
I o drugi trzeba to zaczepić. Koniec.
To nie są kulki, to takie perełki. Ale może ja ci przyniosę inne.
Tylko to się trudno robi. O, mam już dwa zaczepione. I teraz o drugi koniec zaczepiam.
Nie wiem, mama musi zobaczyć, wiesz, gdzie są kulki.
Mm.
Gdzieś je położyliśmy wczoraj spać. Tak, mama zobaczy zaraz, wiesz?
O, jeden jest. I taka bransoletka mi wychodzi. To było do zestawu. To było w zestawie. Ym, na przykład takie literki, koraliki. Tylko nie wiem, jak się je zaplata do tych bransoletek. Takie coś było, koraliki. I te haczyczki. I takie coś też jeszcze do końca nie wiem, do czego to jest. Tu jakieś literki i takie kolorowe. I co najbardziej potrzebne, gumeczki. Tu jeszcze mam y, więcej gumeczek. No to są takie po prostu małe do włosów. To już koniec tego odcinka. Zapraszam do oglądania Świata Alusi.